Ona się nawet już przyzwyczaja do tych chłopów, którzy tam są, windą jeżdżą za oknem.
Tak, bo ona do tych hałasów tak samo na hali to też jej.
Ale wiesz co, wiesz?
Tylko musi wiedzieć, że tam się nic takiego nie dzieje po prostu.
No, że jest od nich odizolowana. Ale wiesz, co mnie zastanawia?
Mhm.
Jak kot, który tyle lat żył na wolności, bo to w sumie 5 lat to nie jest malutko, jak ona się może tak strasznie bać burzy, słuchaj.
Tak. Nie wiem. Ona się tak bardzo boi?
Okropnie. Ona jest... Ja jeszcze nie słyszę grzmotów, a ona już je słyszy i Zulka je słyszy.
Aha.
Jedna się chowa w szafie, czyli Zulka, a ta się chowa albo za drzwiami do łazienki, albo w samej łazience, bo tam nie widzi.
Aha. No to ja mam z psem cyrki, tylko że mój pies chce grzmoty dorwać. Ale właśnie, nie wiem, ona się musiała gdzieś chyba fest chować, na tej, może na hali się chowała, jak była ta burza, że
Ale tam też są takie dźwięki, wiesz, głośne i w ogóle, no.
są.
Ona się strasznie boi.
Może się zawsze burzy bała. Bo w sumie my nie wiemy, jak dzikie zwierzęta tak do końca reagują.
No nie.
One się może też chowają, może się też boją.
Ale zobacz, jest ich piątka i tylko dwie się boją.
No tak. A jak Kleks?
Nic, kompletnie. Ja mu to... On ma...
No także ja też, no to jest dziwne w sumie. Mhm.
Ale jesteś dopieszczona.